Park Miniatur Sakralnych Złota Góra w Częstochowie, park miniatur położony w Częstochowie. Zlokalizowany był w dzielnicy Zawodzie Dąbie, w dawnym kamieniołomie na stokach Złotej Góry, 281 metrów nad poziomem morza. Jego inwestorem była spółka MTK Morien spółka z o.o. z siedzibą w Wieliczce. Park został otwarty w sierpniu 2011 roku. Na jego obszarze zlokalizowane były sporządzone w skali godzina 1:25 oraz godzina 1:10 miniatury następujących budowli sakralnych z terenu Europy i Azji, takie jak Plac Świętego Piotra wraz z bazyliką i kolumnadą, Katedra w Eczmiadzynie, Gnadenkapelle oraz Kościół Święta Filipa i Jakuba w Altötting, Bazylika Naszej Pani z La Salette, Bazylika Santa Casa w Loreto, Bazylika Grobu Świętego w Jerozolimie, Bazylika Narodzenia Pańskiego w Betlejem, Ostra Brama w Wilnie, Kościół Święta Jakuba w Medjugorje, Klasztor Santa Maria de Montserrat, Bazylika Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Mariazell, Dom Marii Dziewicy w Efezie, Bazylika Święta Franciszka w Asyżu, Bazylika Matki Boskiej Różańcowej w Fatimie, Bazylika Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Lourdes, Katedra w Santiago de Compostela, Bazylika Święta Jana na Lateranie. Na terenie parku znajdowały się rekonstrukcja rzymskich katakumb, liczne figury postaci biblijnych, między innymi Mojżesz, Jan Chrzciciel, Matka Boża Fatimska z dziećmi. Ponadto w parku zlokalizowano park atrakcji, między innymi plac zabaw, park linowy, kino 5D oraz zaplecze gastronomiczne. Istniała także możliwość skorzystania z sezonowych usług noclegowych. Park organizował również imprezy zamknięte. Park był obiektem całorocznym, czynnym codziennie. Wstęp był płatny, osobne bilety do parku miniatur i parku atrakcji. Obecnie, 2023 rok, park jest zamknięty i popada w coraz większą ruinę. Szkoda, że już go z nami nie ma. Jeśli Ci się podobało, daj kciuk w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby niczego nie przegapić.